Tak.
Powiedz kiedy, to ci powiem.
No już.
Zbiornik paliwa z dwóch części. Sklejasz zbiornik, podłogę.
Mhm. Mhm.
Zbiornik przyklejasz do podłogi.
No i tą klapę w, tutaj wklejasz, tak?
Tu no klapę, no zbiornik, no, no tak, no ale no to najpierw kleisz zbiornik z dwóch połówek, trzecią klapę naklejasz na zbiornik, tak?
Nie, tą od dołu. Mhm.
Potem zbiornik przyklejasz do podłogi P Z L-ki.
Tak, tak, tak.
Po czym przyklejasz golenie ładnie, żeby pasowały do tego, co tutaj jest, tego, tego wejścia.
Aha, do tego tylko wejścia.
Te golenie wklejasz, po czym wklejasz piasty.
Mhm.
Bo piasty jest bardzo trudno po pomalowaniu przykleić, więc wklejasz tu, ale nie całe koła.
No ja wiem, całe piasty.
Dlaczego? Bo sobie potem piasty sobie, jak zwał, tak zwał, dobra, piasty wklejasz, dobrze, dobrze.
Połówki piast wklejasz. No, po, no to jest połówka, nie?
I zostawiasz to. Koła kleisz z dwóch części i potem na samym końcu, jak je wymalujesz, wkle-, wpychasz, bo ich nie trzeba wklejać.
Mhm. No rozumiem.
Wpychasz w piasty.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
Zatrzasną się same.
Tak, tak.
Koła teraz. W czym jest problem z kołami? Koła w modelu mają bieżnik.
Mhm.
Wystarczy je skleić, bieżnik wziąć, zeszlifować, zostawiając tylko linię po boku dwie.
Tak. Mhm.
Zobacz sobie. Tu masz gotowe koło.
No wiem, wiem. Wiem, widzę.
I to jest zrobiona, zrobione koła.
Mhm.
I to jest pierwsza sprawa, którą masz zrobić.
Mhm.
Chcesz to wyłączyć, teraz Ci pokażę dalej co.
No to pokazuj.
Następną rzecz, którą bierzesz, robić, żeby było widać, dwie połówki skrzydeł. Wycinasz skrzydła, musisz pamiętać o jednej rzeczy. E, są otwory na wyrzutniki e, łusek. Musisz wywiercić od drugiej strony, tam są zaznaczone.
No.
I wklejasz wyrzutniki najpierw te łusek. Potem wklejasz wybrane wyrzutniki do bomb, jakie chcesz.
Ja, ja bez bomb będę robił.
No to jest taka wersja, gdzie możesz wkleić podłogę bez, bez żadnych wyrzutników, nie?
Mhm.
Wklejasz to, po czym zespalasz dwie połówki. I teraz uwaga. Za czym te dwie połówki zespolisz, to gór, na górną połówkę płata musisz dokleić maskownicę, bo tu K M-u nie będzie.
Mhm.
To to musisz przykleić, po czym dwie połówki łączysz. I jak je łączysz? Łączysz tak, że zaczynasz od tej strony.
Znaczy w wersji myśliwskiej tutaj nie ma K M-u?
Nie, nie wszystkie miały. Niektóre miały, ale bardzo mało. Eee, zależy jaki masz model, ale większość nie miała.
No, no, no.
No i teraz tak, bierzesz, łączysz klejem ostrożnie tu, od tej krawędzi zaczynasz, nie od tyłu.
Mhm. Ale tym cementem.
Eee, ja akurat tym szybkim.
No szybki, no mówię, tym cementem. No.
Ja akurat tym szybkim, proszę, proszę bardzo, tym szybkim.
No, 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 no. No tak, tak.
Przody. Jak trochę złapie przód, robisz tu, gdzie będzie lotka.
Mhm.
Cały czas nie robisz tutaj, gdzie są ryfle, bo ten klej ci pójdzie po ryflach.
No, no, no.
Potem bardzo delikatnie natarcie skrzydeł też tym i powinno się wszystko skleić.
Mhm.
A to resztę lepiej zostawić delikatne szczeliny i potem albo bardzo delikatnie próbować tutaj, albo po prostu zaszpachlować, w zależności czy będziesz miał duże czy nie. Po czym, jak masz dwie połówki już sklejone, bierzesz, wycinasz Bierzesz, wycinasz dwie lotki. Mhm. Lotki są w modelu krzywe. Trzeba je wyprostować. Mhm. Nie trzeba w gorącej wodzie w palcach. Lekko kładziesz na tole, na, na tym, sprawdzasz, czy jest ok, nie? Potem bierzesz, wklejasz lotki. Sobie ustawisz tak, jak chcesz, czy wychylone, czy wiesz, wiesz o co chodzi. Trzeba ostrożnie wklejać te lotki. Dlaczego? Bo tak naprawdę to się na, prawie na niczym to się nie trzyma, więc żeby nie upaprać klejem, rozumiesz?
Mhm.
Tutaj trochę kleju, tu trochę kleju, włożyć i potem delikatnie, no wszystko musi być precyzja, tu wlewać delikatnie klej. Jak to zrobisz, już będziesz miał gotowe lotki z tym, bierzesz, łączysz centropłatem. Bardzo łatwo się to klei. Bierzesz, odwracasz, przyklejasz, no to chyba nie muszę cię uczyć, odwrotnie. Centropłat, widzisz?
Tak.
Nie ma żadnego problemu.
Totalnie pasuje.
Aha, pasuje, nieprawda, no idealnie pasuje, no jak nie pasuje, no tutaj trzeba nakleić.
Mhm. No mówię. Mhm.
Idealnie pasuje, drugą też, tylko uważaj, żeby ci się nie złamał. A za czym to przykleisz, no to oczywiście tu musisz wyszlifować i żyletką czeską odtworzyć te. Najpierw sobie weź, za czym zaczniesz tu szlifować, żyletką czeską przejedź, żeby wiesz, żeby nie zeszlifować. Potem troszeczkę, właściwie powinny ci się zejść te skrzydła idealnie. I kleisz to, tak?
Mhm.
No i jak to skleisz, no to masz jeszcze tylko otwory tu w tym robisz, bo tu celowniki wejdą, nie?
Mhm.
Celowniki, no to musisz wywiercić otwory, bo tutaj nie ma. No i masz już skrzydła gotowe, gotowe do malowania. To jest cała, cała filozofia.
Mhm.
Całe masz gotowe. Nic tu, nic tu, no wiadomo, rurka pitota, no to sobie nawiercisz, lepiej otwór wcześniej nawiercić i rurkę pitota na samym końcu, jak już wymalujesz skrzydła, to ją osobno wymalować i ją wkleić tutaj, żebyś jej nie połamał po prostu.
Mhm. Mhm.
Jak te skrzydła będziesz miał potem gotowe, to tu trzeba użyć nie rzadkiego kleju, tylko gęstego. Delikatnie tu posmarować, to jest zaznaczone co. I to ci wejdzie potem na kadłub. Rozumiesz? Czyli najpierw robisz to. No i to jest, możesz wyłączyć. Na razie to jest temat zamknięty.